Witajcie, maniacy wrestlingu! Zapraszam was na dzisiejszą paczkę newsów. Drew McIntyre odejdzie z WWE? Jak większość z was pewnie wie, obecny kontrakt byłego mistrza WWE Drew McIntyre'a prawdopodobnie wygasa krótko po WrestleMania 40. Oczywiście to pod warunkiem, że Drew faktycznie nie przedłużył po cichu kontraktu z WWE. Ostatnie wydarzenia w programach WWE, tak jak Heel Turn i znacząca promocja McIntyre'a, sugerowałyby, że taka decyzja mogła zostać podjęta. Jednak nowy raport z PW Insider rzuca wątpliwość co do pozostania Szkota w WWE po tegorocznej WrestleManii. Ostatnio słyszeliśmy, że McIntyre poinformował bliskich sobie, że jest bardziej niż chętny, aby pozwolić swojemu obecnemu kontraktowi wygasnąć, jeśli to konieczne, i zrobić przerwę na rzecz rodziny, ponieważ niedawno doświadczyli straty siostry jego żony. Dowiedzieliśmy się także, że McIntyre od dawna mówił swoim przyjaciołom, że chciałby mieć szansę spędzić trochę więcej czasu w Szkocji, ponieważ minęło wiele lat od jego ostatniej dłuższej wizyty u rodziny, a mieszka na stałe w Stanach Zjednoczonych. Według PW Insider Drew prawdopodobnie pozostało jeszcze około 5 miesięcy przed wygaśnięciem umowy, co daje wystarczająco dużo czasu, aby obie strony dogadały się w sprawie ewentualnej nowej umowy. Ciekaw jestem, co myślicie o odświeżonej wersji McIntyre'a. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Randy Orton o zarzutach wobec Vince'a McMahona. Temat afery z Vince'em McMahonem w dalszym ciągu jest jednym z najchętniej poruszanych tematów podczas wywiadów z gwiazdami WWE. Pytanie na ten temat również padło podczas wywiadu Randy'ego Ortona dla New York Post. Orton podkreślił, że czuje się rozdarty w związku z całą sytuacją oraz również podzielił się, że jedynym powodem, dla którego dawano mu kolejne szanse na sukces pomimo jego błędów w WWE, był Vince McMahon. Przeczytałem straszne rzeczy online, w które nie chcę wierzyć, ponieważ ten człowiek zrobił dla mnie tyle rzeczy. Gdyby nie on, nie dostałbym drugiej i trzeciej szansy w WWE. Nie byłbym teraz w takiej pozycji, gdyby nie ten człowiek. Więc część mnie nie chce wierzyć, a druga część rozumie, że mógł on zrobić wiele wspaniałych rzeczy dla mnie i dla branży, stworzyć coś niesamowitego, co będzie istniało długo po jego odejściu. Ale z drugiej strony jest człowiekiem i popełnił kilka cholernie strasznych błędów. Istnieją trzy strony każdej historii. Ich strona, druga strona, a potem prawda. Myślę, że wiele musi jeszcze wyjść na jaw, zanim będę mógł mówić naprawdę na ten temat. Myślę, że taka byłaby reakcja Każdego zawodnika, którego zapytasz, ale ja znam Vince'a McMahona jako człowieka, którego znam osobiście przez ostatnie 24 lata i jestem mu wdzięczny za wszystko, co dla mnie zrobił. Mówię to z przekonaniem, ponieważ nie byłbym w tej pozycji bez wielu jego pomocy, ale jeśli te oskarżenia są prawdziwe, to jest to straszna sytuacja. Jestem rozdarty, to trudne. Jinder Mahal o segmencie z Rockiem. Jinder Mahal zaskakująco powrócił w edycji Day One programu Monday Night Raw. Fani na gali byli rozczarowani, jednak podczas tego segmentu nastąpił powrót Rocka. W wywiadzie dla Gorilla Press Mahal opowiedział o współpracy z Rockiem i podzielił się, kiedy dowiedział się o wspólnym segmencie. Nie zaproponowałem tego. Pojechałem do domu na Boże Narodzenie. Kiedy wylądowałem z powrotem w Tampie, dostałem telefon od jednego z writerów. Myślę, że prawdopodobnie widziałeś w mediach społecznościowych. Ogłosiliśmy powrót mistrza WWE. Tak, to ja. Ale wiedziałem, że nadchodzi coś dużego. Będzie duża zmiana, gdyż powróci Rock. Nikomu nie mów. Dowiedziałem się kilka dni wcześniej. Co za niesamowity moment. Byłem bardzo podekscytowany. Rock to jeden z najbardziej niesamowitych performerów wszechczasów. Bardzo hojny, bardzo łatwy w współpracy. Byłem bardzo zrelaksowany podczas tego promo. On jest absolutnym profesjonalistą. W międzyczasie pracowałem z trenerem aktorstwa. To była inna strona mnie, którą mogłem pokazać i dostałem wiele pozytywnych komentarzy i ogólnie bardzo pozytywną reakcję na mój występ. Następnie miałem promo przeciwko Sethowi Rollinsowi, miałem walkę o tytuł. Ogólnie rzecz biorąc, to był świetny początek roku. Nie planowałem tego, ale na szczęście jestem gotów przez cały rok. To WWE, cokolwiek może się zdarzyć w dowolnym momencie. Tak samo jak wtedy, gdy nagle zostałem mistrzem WWE. Seth Rollins atakuje Rocka. Seth Rollins nie boi się krytykować nikogo, nawet legend takich jak CM Punk, Roman Reigns czy Dwayne The Rock Johnson. Ostatnio omawiając swoje interakcje z Rockiem w Submission Radio, Rollins ostro skrytykował Johnsona, twierdząc, że jego postać jest przestarzała i nie przemawia tak dobrze w 2024 roku, jak to miało miejsce w 2004 roku. Mam na myśli, widzisz, jest zaniepokojony, jest w szoku, przyszedł tu myśląc, że może robić co chce, a teraz próbuje się wykazać, używając tych samych obelg, na których polegał przez ostatnie dwie dekady. W pewnym sensie to trochę smutne, ale on chce gadać bez sensu, ziomek. Dostanie porządną lekcję. Chodzi mi o to, że jest imponujący fizycznie, ale facet jest poza formą. Minęła dekada od ostatniego jego wejścia na ring. Mam na myśli to, że jestem mistrzem wagi ciężkiej z jakiegoś powodu. Nawet w swoich najlepszych dniach nie dorastał mi do pięt, a teraz tym bardziej, więc może gadać ile chce, kiedy tylko zechce się pojawić. Wyzywam go, niech mnie uderzy. Jeśli uderzyłby mnie tak, jak uderzył Cody'ego, a nikogo by nie było, żeby mnie powstrzymać, wydrapałbym mu oczy.
Z wypowiedzi Setha śmiało można wywnioskować, że nie pała on sympatią do Dwayna. Jak myślicie, czy wypowiedź Rollinsa ma na celu wzbudzenie większego zainteresowania konfliktem pomiędzy Codym Rollinsem a Rockiem i Romanem Reignsem? Powód nieobecności Kevina Nasha podczas ostatniego pojedynku Stinga. W najnowszym odcinku swojego podcastu Kliq This Kevin Nash omówił swoje wcześniejsze uwagi dotyczące swojej pozycji w WWE, która uniemożliwia mu uczestnictwo w AEW Revolution. Jak się okazało, Sting zapytał się Kevina, czy ten pojawi się na gali, aby zobaczyć jego ostatni pojedynek, lecz ten niestety musiał odmówić. Nash wyjaśnił, że WWE nie zakazało mu pojawienia się na gali, ale ze względu na jego związki z WWE, przyjazd z Triple H'em i potencjalne negatywne postrzeganie woli uniknąć pojawienia się na gali AEW. Nie, nigdy tego nie powiedziałem. To, co powiedziałem, to to, że jestem lojalny wobec WWE. Nie mogę mieć zdjęcia z widowni, pod którym będzie napisane jestem All Elite. Po prostu nie mogę na to pozwolić. To po prostu tak nie działa. Jeden z moich najbliższych przyjaciół to Paul Levesque. O ile bardzo kocham Steve'a Bordena i wiem, że będzie miał tylko jedną ostatnią walkę, obejrzę to, porozmawiamy o tym, po prostu mnie tam nie będzie. Nie byłem na WrestleMania, Raw, SmackDown ani na żadnym innym pay-per-view. Nie byłem na żadnym innym wydarzeniu. Nie chcę iść w żadne miejsce i być wśród tych ludzi, a tym bardziej wśród ludzi związanych z wrestlingiem. Po prostu nie chcę tego robić. Jestem samotnikiem i to wszystko. I to by było na tyle, maniacy wrestlingu. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy wytrwali do końca oraz prosić was o zostawienie łapki w górę i komentarza. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata pro wrestlingu.